Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego grudnia, a więc ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Wielu ludzi myśli o tym, że początek roku kalendarzowego jest dobrym czasem do podjęcia jakiegoś postanowienia, wyznaczenia sobie celu lub celów. Kiedy przypatrywałem się ludziom właśnie pod koniec bieżącego roku, zauważyłem, że z wielkim staraniem ludzie przygotowują się do zmiany czasu. Szczególnie dwa ostatnie dni sprawiły, że, y, mam nadzie-, mam takie wrażenie, że ludzie myślą, że noc sylwestrowa jest taką nocą magiczną. Wielu spodziewa się obudzić w nowej rzeczywistości, bez problemów, kredytów, dziwnej sytuacji politycznej w naszym kraju. Ale cóż, obudzimy się wszyscy w tym samym świecie, w tej samej rzeczywistości, tylko z inną datą. Żadne wydanie wiadomości nie puści informacji o jakichkolwiek zmianach. Jaki będzie nowy rok? Co przyniesie? Czy dotknie nas choroba? Czy zakwitnie, y, w naszym życiu radość spowodowana, y, doświadczeniem Bożej obecności? Czy zbierzemy żniwo tego, co zasialiśmy? Tego nikt nie wie. Takie i podobne pytania cisną się każdemu z nas na usta na progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale tylko Bóg jedyny wie, co nas czeka. Może faktycznie nowy rok przyniesie zmiany. Może będzie inny. Może przyniesie trudną sytuację, jakieś doświadczenie. Tego nikt nie, nie wie. Ale chciałbym dziś zachęcić nas do ustalenia sobie priorytetu na ten rok. Jeżeli nie będziemy go mieli, daleko nie popłyniemy. A na pewno nie zawitamy do portu, którym jest Boże Królestwo. Niech tym priorytetem będzie ten, który jest drogą, prawdą i życiem. Jezus Chrystus. Każdego dnia, kiedy wstajemy, dziejmy się, dziękujmy Bogu za łaskę, którą nas obdarzył. I pamiętajmy, że czas, którym dysponujemy, to dar. Nie zmarnujmy go. Miłosierny i łaskawy jest Pan i cierpliwy, pełen dobroci, daje nam czas na upamiętanie, powrót do nowego. Priorytetem niech będzie Bóg, a celem, jaki postawimy sobie na ten rok, niech będzie miał swój początek w diagnozie. Diagnozie naszego życia. Czy naprawdę idziemy za Chrystusem? Czy faktycznie Bóg jest w moim życiu priorytetem? Czy tylko pamiętam o Bogu w czasie świąt, w czasie trudnym, kiedy przechodzę kryzysy i jest mi ciężko? Tu na ziemi każdy z nas jest pielgrzymem. Z początkiem naszego życia rozpoczęliśmy pielgrzymkę ku wieczności. Tylko pytanie postawione powinno być takie, gdzie tą wieczność spędzimy? Skoro Bóg nie jest priorytetem w moim życiu, to gdzie spędzę tą wieczność? W objawieniu Jana w dwudziestym rozdziale, w piętnastym wersecie czytamy tak. Jeśli ktoś nie był zapisany w Księdze Żywota, został wrzucony do jeziora ognistego. Jeżeli nie ma miejsca dla Boga w twoim kalendarzu, nie licz na miejsce w Księdze Żywota. Radości Panu. Wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym.